To się nie da opisać, nie?
Tak, bo wpadło to na nas jak kubeł zimnej wody, tak?
Tu śmieciarka w zeszłym tygodniu nie mogła podjechać, bo był śnieg. Zapalili światła. To z tego łóżka jak wystartowałem, to tu na baczność stojałem, nie? Takie oczy. Myślałem, że kopary stoją.
Przyszedł z, z dwoma panami i zaczął to burzyć. I pan związek powiedział, że mojej stronie też zagraża zawalenie budynku i mam się w trybie natychmiastowym wyprowadzić.
Ale jakiś papier pani dostała, że się musicie wyprowadzić?
Nie, kompletnie nic.
Dlatego pan robi tą bandytkę, że pan zawala budynki?
Nie, ale to, dlaczego pani nazywa to bandytką? Tak naprawdę jest...
No bo tak się nie robi. Pan tu jest czarnym charakterem. Tu.
Ja jestem czarnym niestety charakterem. To jest, proszę pani, Pekin. Tu obowiązuje własny system prawny.
Miał pan pozwolenie z nadzoru budowlanego oburzenie?
Proszę pani. Z nadzoru budowlanego teraz mam.
Tak.
Ale wie pan, co jest najciekawsze? Że mam na pana dom.
Zarządca chce się nas po prostu pozbyć. Nie, nie tylko nas, ale wszystkich mieszkańców tutaj y, tych domków.
Nie pójdę, bo nie mam gdzie pójść. I gdzie mam pójść? Będę tutaj, aż mnie zasypią.